Cześć, Marcin Kowalik z Affiliando. Witamy w kolejnej odsłonie Czwartkowego Zarabiania. W dzisiejszym odcinku weźmiemy na tapetę już konkretny program partnerski. Tym razem będzie to program partnerski Axa Direct. Parę słów najpierw o samym produkcie, z którym możecie zarabiać w programie partnerskim. Produktem reklamowanym jest ubezpieczenie komunikacyjne Axa Direct. Można zawierać to ubezpieczenie przez internet z dwudziestoprocentową zniżką i to też komunikujemy na kreacjach reklamowych. Można ubezpieczenie zawierać też przez telefon. Co ważne, ubezpieczyciel może ubezpieczać zarówno samochody, jak i motocykle. Co też jest ważne dla Was jako dla wydawców, reklamodawca mocno inwestuje w reklamę w telewizji. Jeżeli chodzi o model wynagradzania w tym programie partnerskim, to jest model C P A i tą akcją, za którą wynagradzamy, jest proces, w ramach którego użytkownik klika na reklamę powieszaną na Waszym serwisie, jest przenoszony na landing page Axa Direct. No i wtedy, jeżeli kliknie w przycisk oblicz składkę, wtedy właśnie zliczana jest prowizja. Więc użytkownik zainteresowany kupnem albo obliczeniem kalkulacji na ubezpieczenie komunikacyjne musi kliknąć na przycisk oblicz na odpowiedniej stronie landing page. W zależności od tego, ile ilościowo w skali miesiąca przysyłacie nam takich akcji, mamy wynagrodzenie od sześćdziesięciu trzech groszy do siedemdziesięciu trzech groszy za taką akcję. Zapraszamy serdecznie do takiej współpracy w tym programie partnerskim serwisy internetowe, które dotykają tematyki motoryzacji, czy też takie serwisy, które mają ogłoszenia w ramach swojej struktury. Na pewno też fajnie, gdyby to były serwisy internetowe, czy też blogi o finansach, ubezpieczeniach. Blogi motoryzacyjne też są mile widziane. I na koniec konkurs. Jeżeli ten film, który oglądacie, osiągnie ilość wyświetleń pięćset sztuk, to wtedy te serwisy internetowe, wśród tych serwisów internetowych, które umieszczą ten nasz film na swoich łamach, rozlosujemy kupony Google AdWords. Tak po prostu, od Affiliando. Marcin Kowalik, do zobaczenia.